Czołem performatorzy i performatorki. Kochani, jesteśmy na wystawie, z której właściwie wychodzimy już, bo byliśmy dzisiaj na takiej premierowej wystawie Romantyczny Chopin.
Przedpremierowej nawet.
Przedpremierowej wystawie Romantyczny Chopin. I serdecznie zapraszamy do Fabryki Norblina.
Tak, to jest wystawa immersyjna, to znaczy, że my tutaj po prostu wszędzie doświadczamy wrażeń i to jest niesamowite, bo faktycznie są takie momenty, w których możemy się po prostu przenieść do świata muzyki Chopina. I to nawet nie w sensie takim dosłownym, że tutaj jest ten świat, tylko po prostu w świat tej kreacji, w świat tych wyjątkowych dźwięków, które są w jakiś sposób niesamowicie artystyczny pokazane, więc bardzo dobrze to wygląda.
Tak. Także moi drodzy, Dotyk Dźwięku. Dzisiaj kolejny akord właśnie z Fabryki Norblina.
Mhm.
I co? Właściwie teraz nam się trochę przyciszyło. Chcieliśmy już stąd wychodzić, słuchajcie, żeby nagrać w innym miejscu, ale w sumie nam się przyciszyło i chyba dogramy już do końca ten filmik dzisiejszy.
Dogramy.
Kasiuniu, to powiedz mi, no bo ty jesteś znawczynią historii Chopina i muzyki Chopina. Jak ci było?
Powiedzmy.
Jak ci było na tej wystawie?
Było mi cudownie. Miałam takie momenty, że udało mi się całkowicie po prostu zatopić w tym, co tutaj jest. Szczególnie właśnie w tej sali, w której teraz jesteśmy. Za nami jest fortepian, który gra sam, bez pianisty.
Tak.
Nie wiem, jak on to robi. <laughs> To jest jakaś sztuczka.
Jest niesamowicie.
Tutaj dookoła nas wszędzie są ekrany i także podłoga jest
No zobaczmy, tak, tutaj to.
zmieniająca obraz. To jest faktycznie bardzo, bardzo, bardzo poruszające.
O, tutaj teraz nasz, to tak wygląda to za nami.
Z tego miejsca najbardziej mi się podobało Powstanie Listopadowe, bo miałam wrażenie, że tutaj są prawdziwe bomby, które wybuchają mi pod stopami, bo ta podłoga cała zaczynała po prostu też no, pokazywać te obrazy takich bomb, prawda?
Tak.
To było niesamowite. Ale jest w zasadzie taki przekrój przez całe życie i twórczość Fryderyka Chopina. Jest dużo bardzo ciekawych takich trików, bym powiedziała, też, które no, umożliwia nam w tej chwili sztuczna inteligencja. Mamy bliskie osoby ze świata Fryderyka Chopina, z którymi, tak, <laughs> które po prostu ożywają w pewnym momencie i tak.
Tak, to było niesamowite. Tak, wystarczy przycisnąć i osoba ożywa i zaczyna gadać. Tak. Ale to jest wow. Ja miałem takiego jednego gościa, on to Balzac się nazywał, ale nie mogłem go włączyć niestety.
Tak, bo to jeszcze od jutra dopiero ta wystawa rusza, więc dzisiaj jeszcze coś tam może nie do końca właśnie z Balzakiem.
Tak. Także sprawdźcie, czy się Balzac będzie i dajcie, piszcie w komentarzach, bo mi nie zadziałał. Ale George Sand świetnie.
George Sand cudownie, cudownie, naprawdę jest pokazana zupełnie inna niż to, jaki my znamy jej wizerunek, bo jest młoda, jest piękna, jeszcze widać, że bez tych wszystkich doświadczeń.
Bez doświadczeń życiowych jeszcze, tak. Wyglądała tak bez doświadczeń życiowych. No Liszta pięknie mi się też słuchało, jak właśnie też tak super wypowiadał się o Fryderyku Chopinie.
Co mnie też zaskoczyło, to zawsze, wiecie, taka myśl, że pianiści to mają wielkie, długie ręce, a Fryderyk Chopin miał bardzo małą dłoń, naprawdę bardzo delikatną i wcale nie miał jakichś takich długaśnych, wielkich palców, jak to tak mi się zawsze wydawało, że właśnie, że pianiści, także to zaskoczenie. No i że tymi małymi dłońmi on właśnie nie lubił grać w wielkich salach koncertowych, tylko właśnie w maleńkich koncertowych salach i od razu mi się tak tutaj to skojarzyło o miejscu siedzibo Dotyku Dźwięku i właściwie już nowej, tylko jednej, jedynej siedzibie na razie Time for Chopin, czyli no na Kanonii.
Z naszą miejscóweczką, prawda? Na Kanonii.
Tak mi się to pięknie skojarzyło właśnie z tą mega piękną, niewielką, kameralną salą, taką chopinowską.
Tak. Tak, myślę, że Chopin by się u nas dobrze czuł, prawda? I grając na tym naszym fortepianie też poczułby się po prostu jak u siebie.
Świetnie, także tak, także zapraszamy koło dzwonu.
Tak. Bo on mówił właśnie, że
Najmniejsza ulica, najmniejszy placyk w Warszawie i najwęższa kamieniczka.
Pleyel szeptał. Tak. <laughs>
Tak. I że co? I że Pleyel szeptał?
Że Pleyel szeptał właśnie jego muzykę, więc to jest... Tak, my teraz też szepczemy Pleyelem w sali Pleyela.
Pięknie. Tak, i kochani, już od niedługo taka będzie specjalna niespodzianka dla każdego warszawiaka.
Ale to jeszcze nic nie mów.
Nie mówię, ale powiem.
<laughs> Nie.
Nie, powiem tylko, że niespodzianka.
Nie! Że niespodzianka, to mów.
No właśnie, ale naprawdę będzie coś niezwykłego absolutnie, czego myślę, że już od października doznacie, kochani. Mam taką nadzieję, ale nie będziemy zdradzać.
Nie będziemy zdradzać. Ale będzie boom.
Ale będzie boom. Ale będzie boom, to wam już zapowiadamy. Ja powiem wam tak z punktu widzenia laika, który jakby no, mało doświadczał i muzyki, i życiorysu Chopina, to naprawdę fajnie mi się też słuchało pań, które opowiadały o życiu, o narodzinach Fryderyka Chopina. Dużo fajnych historii. Te dwie pierwsze sale naprawdę też dla mnie zrobiły to wrażenie.
Mhm.
Wiem, że na tobie mniejsze, natomiast no jakby ja tego nie słuchałem nigdy, bo nawet nie byłem w Muzeum Chopina.
Na mnie mniejsze. Na mnie mniejsze.
Słuchajcie, więc no to co ja mogę się tutaj wypowiadać?
Ja byłam w Muzeum Chopina i po prostu to, o czym panie mówiły, to w zasadzie były dla mnie znane informacje, więc pewnie dlatego.
Ty byłaś? A dla mnie nie. A dla mnie nie. Tak, więc dla mnie było to ciekawe.
<laughs> Ale ja, jak ty mówisz, że ci się tam podobało, dla mnie najbardziej niesamowite jest to, z jaką niesamowitą wrażliwością tutaj artystyczną są zrobione obrazy. I ja też myślałam sobie właśnie o perfekcjonizmie.
Aha.
Zobacz, tu nic nie jest perfekcyjne, tu nic nie widać dosłownie, tu nic nie widać do samego końca, prawda?
Tak.
I jest tak bardzo dużo przestrzeni właśnie na tą wyobrażeniowość, na to takie doświadczenie, na to właśnie, żeby to poczuć sercem. Mnie się bardzo podobała ta sala poprzednia. Tam jest, słuchajcie, taka niesamowicie ciekawa rzecz, że jest obraz, w ogóle wszystkie ściany gadają i w pewnym momencie, jak się dotyka tej ściany, to ta ściana zaczyna gadać co innego.
No, może nawet, ale nie wiem, czy my jesteśmy w stanie, aha, pójść do tej sali. Zobaczmy, no przecież my dzisiaj możemy wszystko. To tutaj ta sala nie. To o, obok.
Nie, to jest jeszcze kawałek dalej.
Dzisiaj to zupełnie, kochani, tak mamy interaktywny. O, przecież co my będziemy tu mówić?
My też dzisiaj jesteśmy imersyjni.
My zupełnie, właśnie imersyjne słowo, ja się go dopiero dowiedziałem. Imersyjne to znaczy, że po prostu zanurzamy
O, to ja będę teraz dotykać to. Uwaga. Pokaż, jak dotykamy.
się w opowieści, zobaczcie. Zanurzamy się w opowieści, na tym polega imersja.
Tak. Czyli my tak naprawdę możemy też kreować ten obraz dzięki temu.
Tak, dokładnie.
Możemy malować palcami. Tutaj wszędzie słychać muzykę Chopina i te obrazy też bardzo współgrają z tą muzyką, aczkolwiek nie są też takie dosłownie.
O, tak, także to jest właśnie
To nie jest ilustracja tej muzyki, to jest po prostu pewna impresja, która no...
to coś niesamowitego. Zobaczcie jeszcze, że jak mówię, że nie skłamał, o, dłoń Chopina. Ja mam niedużą dłoń, ale Chopin miał jeszcze dużo mniejszą od mojej. O. Więc naprawdę jest to niesamowicie, zobaczcie. Tak, więc wszędzie nam Chopin, tutaj jeszcze na dowód, że nie oszukujemy, że jesteśmy na przedpremierze, to jeszcze tutaj ostatnie poprawki się dzieją, więc też na końcu, kochani, były takie sala VR, Google VR. Naprawdę fajnie, fajnie to wyglądało, można byłoby się przenieść, można się było przenieść.
To ja się tam popłakałam.
Właśnie, czemu ty się popłakałaś? Jak to było takie wrażenie, tak wzruszające to po prostu.
Wzruszyłam się. Wzruszyłam się, tak się wzruszyłam, bo dla mnie to było tak absolutnie genialna podróż, właśnie pokazanie tej niesamowitej uniwersalności muzyki Fryderyka Chopina, że ona nie jest po prostu tam w XIX wieku, że ona jest tak niesamowicie współczesna i tak wybiegająca jakby poza nawet te nasze tutaj ziemskie obszary, że ona jest po prostu kosmiczna.
Czyli tak? Pięknie. Mhm. Niesamowite.
I ja przez chwilę nawet miałam takie wrażenie, ja się popłakałam, dlatego że ja miałam taki moment takiego zastanawiania się w ogóle nad przemijaniem, wiesz, w tym.
Tak.
I ta muzyka mnie po prostu, ja nawet się przez chwilę zastanawiałam, że to jest, że ja tu jestem tylko na chwilę w tym, że ja gdzieś tak bardzo mocno.
Mhm. Wow, to naprawdę wywołało takie, dlatego aż tak, bo mi to zrobiło bardziej taki kosmologiczny jakiś klimat, więc ja byłem tam, ale to jest tak pięknie, że każdy z nas inaczej to odczuwa. Tobie właśnie na takie wzruszenie, mi na bardziej taką fascynację, bo dla mnie na końcu po prostu znalazłem się w czarnej dziurze i wyleciałem w białej dziurze i jestem tutaj.
No ja trochę umarłam.
A ty trochę umarłaś, ale żyjesz, całe szczęście. Tak się cieszę, że tutaj przeżyliśmy to. No, wrażenia naprawdę fantastyczne. Kochani, co my możemy jeszcze powiedzieć? No, zapraszamy Was serdecznie do Fabryki Norblina na tą imersyjną wystawę Romantyczny Chopin. Będziecie mogli naprawdę doświadczyć różnymi zmysłami Chopina.
A zobacz, to jest jeszcze nowe. Tutaj można jeszcze...
Tak, można tu jeszcze sobie, o. Także same niesamowite wrażenia, także wpadajcie tutaj. Dzisiaj dotyk dźwięku połączony trochę z perfo polecajką, bo naprawdę fantastycznie. I kochani, chciałem wam też powiedzieć, że nasz format Dotyk Dźwięku od teraz będzie we czwartki, na przemian z Szkołą Performatorów. To się też pięknie łączy. Edukacja z Chopinem.
Więc dzisiaj nam to co? No serdecznie jeszcze raz zapraszamy, życzymy cudownego weekendu i dziękujemy za lajki.
Zapraszamy. I dziękujemy za lajki i za suby.
Lajkujcie, jak wam się filmik podobał. Subskrybujcie, jak uważacie, że warto.
I koniecznie tu przyjdźcie.
I koniecznie tu przyjdźcie.
Warto. Czegoś takiego jeszcze nie było.
Naprawdę. Cudownie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Czołem. Hej.